Jak zrobić szybkie i błyskawiczne śniadanie? Jak zrobić najprostsze śniadanie na świecie? Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszej kuchni i znowu jest poniedziałek, czyli będzie o pomysłach na śniadanie. I dzisiaj zjadłem śniadanie i sobie przypomniałem o jednym pomyśle, którym jeszcze do tej pory Wam nie powiedziałem. W związku z tym zostańcie, bo dowiecie się, co fajnego i lekkiego można zjeść na śniadanie. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, że pani Ewie podobają się pomysły na kolację i mam nadzieję, że spodobają się również dzisiejsze pomysły na śniadanie. Jeśli jeszcze nie wiecie, to na imię mam Mariusz, a dzisiaj za kamerą stoi Amelka.
Cześć!
Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. Jesteśmy również na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze.
Dzisiaj rano wstałem, no nie tak bardzo rano, ale wstałem. Za chwilę chata się opróżniła, więc chciałem usiąść do tego, żeby nagrać jakiś film i potrzebowałem coś zjeść, bo naprawdę byłem głodny. I wiecie, na jaki pomysł padłem? Co takiego można szybko zjeść? Pierwszy pomysł jest następujący. Wziąłem sobie jabłko. Zjadłem jabłko i jak się okazuje, takie jabłko zjadam częściej. Tylko że nie w takiej formie, a przygotowuję sobie takie jabłko na przykład pokrojone w plasterki. Kładę obok komputera, siadam, oglądam, przeglądam internet, robię różne rzeczy i przy okazji takie właśnie lekkie śniadanie mogę zjeść w postaci jabłka. To jest jedno z takich najbardziej ulubionych śniadań. Oczywiście to jest śniadanie przejściowe, bo człowiek będzie za pół godziny głodny, ale jest to bardzo fajne rozwiązanie na lekkie śniadanie. Drugą opcją to jest na przykład coś bardziej egzotycznego, czyli można wziąć mandarynkę i zrobić trzy pomarańcze, czy coś takiego i zjeść sobie kilka takich mandarynek i też będzie to fantastyczny pomysł na śniadanie. To jest opcja druga. Opcja trzecia, którą stosowałem, stosowałem ją szczególnie wtedy, kiedy ćwiczyłem, trenowałem, biegałem i nawet to robiłem rano przed południem przynajmniej. W związku z tym jadłem wtedy na śniadanie banana, żeby, mi, żeby było lekko pobiegać. W związku z tym trzecim pomysłem jest banan, szczególnie dla osób aktywnych, które potrzebują energię. Mamy pomysł na jabłko, mamy pomysł na mandarynki czy pomarańcze, mamy pomysł na banany, które dodadzą nam poweru, ale co jeszcze lekkiego można zjeść?
Zostaw, to nie dla ciebie.
Na chwilę pożyczę tylko. Agnieszka właśnie zrobiła surówkę do obiadu i taką suróweczkę też jak najbardziej można sobie zjeść na śniadanie. Ja kiedyś, jak pracowałem w Warszawie, przechodziłem przez bazarek, gdzie kupowałem, co się tam dało, sałatę, cebulę, pomidory, ogórki i tak dalej. To wszystko wrzucałem i taka mniej więcej dwukilogramowa surówka stała i ja ją jadłem przez cały dzień. Jadłem ją na śniadanie, jadłem ją na drugie śniadanie, jadłem ją na obiad, na podwieczorek, na kolację. Jak wracałem do domu o dziewiętnastej zamykałem firmę, to dopiero jadłem wtedy Prawdziwy obiadek, a taka surówka była na wszystkie posiłki. Można było zrobić raz i mieć cały spokój na cały dzień. Jabłko i mandarynka wraca na swoje miejsce. I jeszcze jeden taki pomysł na śniadanie to jest po prostu koktajl. Można zrobić sobie koktajl na bazie mleka ryżowego z bananem i tak dalej. Agnieszka robiła takie przepisy, kliknijcie kartę tutaj. I też jak biegałem, to na przykład po biegu sobie taki koktajl piłem, przed biegiem, różnie to było. W związku z tym jest to też lekkie śniadanko. Chyba już piątą propozycję Wam dałem, nie wiem, straciłem rachubę, więc pomyślcie sami, co Wy lubicie, jakie warzywa i owoce lubicie sobie zjeść. A na sam koniec polecam Wam całą playlistę z pomysłami na nasze śniadania, obiady, kolacje. Tu jest pomysł na przykład na inny koktajl z jarmużu, nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa!